12 za. Jednogłośnie. Nie. Przechodzimy do kolejnej uchwały 245 dotyczącej wyrażenia zgody na oddanie w użytek działek ewidencyjnych, oddanie w użyczenie działek ewidencyjnych 970, 971 oraz części działek 972 i 969 położonych w obrębie Izabelin oraz wyrażenia zgody na bezprzetargowy tryb zawarcia tej umowy. I tu proszę o zabranie głosu znowu panią wicewójt, panią Agnieszkę Sobczak.
Jeśli Państwo pozwolą, jeszcze jedna uwaga redakcyjna do uchwał. W marcu tego roku zostało wydane obwieszczenie marszałka Sejmu o tekście jednolitym ustawy o samorządzie gminnym i Państwo mogą mieć w tekstach papierowych, które otrzymaliście, w podstawie prawnej podany poprzedni tekst, tekst jednolity z 2000, jak dobrze pamiętam, chyba drugiego roku. W tej chwili tekst jednolity, pardon, 2001 roku, dziennik 142. Dzisiaj tekst jednolity to jest dziennik ustaw z 2013 roku, pozycja 594 i dlatego też potem nie ma w przypisach żadnych zmian, no bo nie zdążył Sejm jeszcze żadnej zmiany ustawy o samorządzie gminnym wprowadzić. To taka uwaga redakcyjna. Jeśli chodzi o samą uchwałę, to zwracamy się o wyrażenie zgody na oddanie w użyczenie działek ewidencyjnych 970 i 971 oraz części działek 972 i 969 położonych w obrębie Izabelin oraz wyrażenie zgody na tryb bezprzetargowy oddania tego w użyczenie. To są działki, na których znajduje się ten budynek. Centrum Kultury Izabelin wystąpiło do LGD, czy do lokalnej grupy działania, to jest stowarzyszenie między Wisłą a Kampinosem, o dofinansowanie, czy dofinansowanie takiego projektu zagospodarowania terenu przed budynkiem Centrum Kultury. Ten wniosek został pozytywnie zaopiniowany, ale elementem niezbędnym do już podpisania umowy i jak gdyby zakończenia całego postępowania jest to, żeby Centrum Kultury miało prawo dysponowania. Do tej pory administrują jedynie budynkiem, nie mieli żadnego dokumentu od gminy na dysponowanie całym gruntem.
Dlatego też no, w tym momencie prosimy o zgodę na taką uchwałę, na zawarcie takiej umowy użyczenia. Użyczenie jest formą nieodpłatną, no, jest to cel wyższy, kultura, więc no, trudno byłoby od nas, żebyśmy żądali opłaty. Tym bardziej, że sami <laughs> finansujemy, więc byśmy przelewali, szczerze mówiąc, z jednego woreczka do drugiego. Dlatego też bardzo proszę o przyjęcie tej uchwały, oczywiście jednocześnie wyrażenie zgody na tryb bezprzetargowy.
Dziękuję. Czy są pytania do pani wicewójt? Pan radny Ciećwierz.
Tak jak na komisji bodajże, chodzi mnie o, jeżeli Centrum Kultury wystąpiło z takim wnioskiem do LGD, to dobrze by było, żebyśmy wiedzieli, jaka to kwota i na jaki cel.
To jest akurat to, mówimy, ja wspomniałam o jednym projekcie, oni wystąpili na 4, na łączną kwotę 80 tysięcy złotych. Ten około 14 tysięcy złotych, jeżeli mam tylko dostał tak.
Na zagospodarowanie?
Wokół całego tutaj terenu.
Jeżeli, no tak, ja rozumiem zagospodarowanie, ale jeżeli jest takie, jeżeli taka chęć jest zagospodarowania tego, to ja myślę, że jakiś projekt powinien być zagospodarowania.
Oczywiście te dokumenty są złożone razem z wnioskiem. Jeżeli Państwo by sobie życzyli, to możemy podejść pokój obok i dostać ten plan zagospodarowania.
Ja myślę, że akurat nie teraz, ale w przyszłej Sesji wrześniowej.
Przyszłość? Bardzo proszę, tak, zapiszemy sobie.
Na którejś z komisji, czy komisja oświaty, czy komisja gospodarcza.
No to oczywiście nie ma problemu, jeżeli jest to w formie jeszcze jakiegoś zdjęcia, to możemy zrobić, przesłać, nie wiem, mailowo.
Chcieliśmy by obejrzeć.
Okej, dobrze, nie ma problemu.
Dziękuję. Czy są inne pytania? Pan radny Górecki.
A jaki to ma wpływ w ogóle użyczenie ziemi, która jest własnością samorządu, na rzecz Domu Kultury, żeby Dom Kultury zagospodarował tą ziemię? Przecież ta ziemia jest zagospodarowana, jest parking, z drugiej strony jest trawnik, stoi ławka, a w związku z czym co oni chcą zrobić?
Proszę Państwa, może tu chodzi o kilka ławek, wystawienie, dokładnie oznakowanie według
Ja się
Przepraszam bardzo, przed jakimś momentem Pan opowiadał również, że brakuje ławek, że brakuje tu takiego zagospodarowania i ładu. Właśnie to są pieniądze na to. Z drugiej strony chciałem Państwu powiedzieć, że występujemy o 5 lat, dlatego, znaczy występujemy o 5 lat i piszemy również w projekcie uchwały 5 lat, z tego względu, że środki unijne są kontrolowane w ciągu 5 lat. Później stają się to, co zostało wytworzone własnością właśnie występującego. I jeszcze jedna kwestia. Jest to jednostka organizacyjna gminy.
I zawsze można taki, powiedziałbym, taką umowę użyczenia cofnąć, jeśli by było coś nie w porządku. W każdym razie ta umowa użyczenia, proszę Państwa, powoduje, że mają prawo dysponowania gruntem i mogą rzeczywiście być tu gospodarzem. Chcą się poczuć gospodarzem? Bardzo serdecznie proszę o przyjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania w związku z tą uchwałą?
Ja się chciałem tylko jeszcze w związku z tym, że już coś wiemy na ten temat, to ja jeszcze chciałem się dowiedzieć, no, jeżeli tych parę ławek, to dlaczego 80 tysięcy? No.
14 tysięcy złotych kosztuje ten wniosek, proszę Państwa, natomiast pozostałe pieniądze, pozostałe trzy wnioski dotyczą wyposażenia wewnątrz samego budynku centrum. Wyposażenia wewnątrz samego budynku centrum. To o to chodzi.
Dziękuję. Czy są jeszcze inne pytania w sprawie tej uchwały? Jeśli nie ma, to proszę o zwolnienie mnie z obowiązku czytania tej uchwały. Kto jest za przyjęciem mojego wniosku, proszę podnieść rękę do góry. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Będzie to uchwała numer 20. A, pan Kraszewski się wstrzymał.
Żeby czytać, tak?
To jak w końcu? Wstrzymał się czy nie? Nie. Uchwała numer 29 łamane przez 245 łamane przez 13 Rady Gminy Izabelin z dnia 3 lipca w sprawie wyrażenia zgody na oddanie w użyczenie działek ewidencyjnych numery 970, 971 oraz części działek numery 972 i 969 położonych w obrębie Izabelin oraz wyrażenia zgody na bezprzetargowy tryb zawarcia tej umowy. Kto jest za przyjęciem tej uchwały wraz z uzasadnieniem i mapką sytuacyjną jako załączniki, proszę podnieść rękę do góry. Kto jest przeciwny tej uchwale? Jedna osoba. Kto się wstrzymał? Dwie osoby. Czyli piszemy tutaj 10, nie, 9, 12, tak? Czyli 9 było za, przeciw 1, wstrzymało się 2. 9, przeciw 1, 2. Dobrze. 9 za, 1 przeciw, 2 wstrzymujące się. Dobrze. Proszę Państwa, przechodzimy do kolejnej uchwały geodezyjnej. Będzie to uchwała dotycząca Upoważnienia wójta gminy do oddania w użyczenie działek ewidencyjnych nr 1546, 1547, 1548 i 1549 w obrębie Laski. I tu proszę znowu o zabranie głosu panią wicewójt, panią Agnieszkę Sobczak.
Szanowni Państwo, tak jak przed chwilą Pan Przewodniczący przeczytał tytuł uchwały, zwracamy się o wyrażenie zgody na oddanie w użyczenie nieruchomości, które są zajmowane w tym momencie przez Ochotniczą Straż Pożarną w Laskach. Ta umowa użyczenia, ponieważ do tej pory stowarzyszenie, które zajmuje się ochroną przeciwpożarową, nie miało takiej umowy.